Skoczogonek. Te małe stworzenia ledwo dostrzegają kształty, ponieważ ich oczy mają tylko 8 fotoreceptorów. Dla porównania ludzkie oko jest wyposażone w ponad 100 milionów takich komórek. Muszka owocówka. Te owady odgrywają ważną rolę w nauce i medycynie. Aż 75% ludzkich genów chorobowych ma swój odpowiednik w genomie muszki owocówki. Kornik. Jako że te chrząszcze żyją wewnątrz drzew, po prostu nie muszą mieć świetnego wzroku. Widzą tylko niebieskie i zielone obiekty i to w bardzo niskiej rozdzielczości. Mucha domowa. Rozmnaża się tak szybko, że w ciągu zaledwie 5 miesięcy z dwóch much może powstać kolonia licząca nawet 191 biliardów osobników. Mysz domowa. Zwierzęta tego gatunku to daltoniści, którzy widzą tylko na odległość 60 cm. Wyróżnia je za to doskonały słuch, pozwalający im uniknąć niepożądanych spotkań z drapieżnikami. Pszczoła. Pszczoły miodne to doskonałe tancerki. Kiedy znajdują dobre źródło pyłku i nektaru, lecą z powrotem do ula i wykonują określone ruchy, wskazując innym pszczołom, gdzie jest to miejsce. Szarańcza. Przeciętny rój szarańczy może zjeść nawet 230 milionów kilogramów roślin dziennie. Paź królowej jest największym motylem występującym w Polsce. Rozpiętość jego skrzydeł wynosi od 7 do 10 cm. Osa piaskowa. Górna warga tych owadów jest nieco dłuższa, dlatego wyglądają, jakby miały dzioby. Skakun. Te pająki zamiast budowania sieci łapią ofiarę jako broni, używając swojej imponującej skoczności. Szczur wędrowny. Szczury wędrowne, podróżując wraz z człowiekiem, zdołały skolonizować wszystkie kontynenty świata, poza Antarktydą. Ciekawe, czy uciekały z tonącego okrętu. Złota rybka. Jeśli złota rybka będzie przez jakiś czas trzymana w ciemnym miejscu, jej kolor wyblaknie, a jeśli zapewni jej się naturalne oświetlenie, stanie się jaśniejsza. Husarz zielony. Jest to jedna z najbardziej rozpoznawalnych ważek. Ma na głowie żółto-niebieski znaczek przypominający tarczę. Nilgau indyjski. W Indiach populacja antylop nilgau jest tak duża, że te parzystokopytne często niszczą całe pola uprawne. Aby chronić swoje tereny, rolnicy rozstawiają wokół nich ogrodzenia.
Grubogonik australijski. Noworodki tego gatunku są mniejsze niż ziarnko ryżu. Jaszczurka zwinka. Te gady są zimnokrwiste, dlatego by odzyskać aktywność, muszą podnieść temperaturę swojego ciała, leżąc w słońcu. Jeleń szlachetny. Aby przyciągnąć do siebie samice, dorosłe samce hałaśliwie ryczą. Liczba partnerek, które przywoła dany jeleń, zależy od tego, jak głośne dźwięki wydaje. Jak w akademiku za moich czasów. Opos szary. Kiedy te ssaki z rodziny dydelfowatych wyczuwają niebezpieczeństwo, padają na ziemię i wydzielają nietypowy zapach. Ta odrzucająca woń wystarczy, by drapieżniki zmieniły cel poszukiwań. Aligator. Płeć aligatora zależy od temperatury jaja, z którego się wykluje. Jeśli przekracza ona 34 stopnie Celsjusza, na świat przychodzi samiec, a gdy ciepłota jajka nie przekracza 30 stopni Celsjusza, rodzą się samiczki. To trochę jak zabawa w ciepło-zimno. Galago. Dźwięk wydawany przez te naczelne przypomina płacz niemowlaka. Z tego powodu galagowate nazywane są czasami dziećmi z buszu. Słoń to największe ssaki lądowe na Ziemi. Mogą osiągnąć wzrost dochodzący do 4 metrów i wagę porównywalną z 6 autami. Widzą wyraźnie jednak tylko na odległość jakichś 8 metrów. Osioł. Hipotetycznie dzikie osły zostały oswojone przez naszych przodków jeszcze wcześniej niż konie, czyli mniej więcej 5000 lat temu. Kot. Koty poświęcają 2/3 swojego życia na sen. Foka pospolita. Z każdym oddechem foki mogą wydychać 90% powietrza, które mają w płucach. To naprawdę imponujące. Dla porównania ludzie za jednym razem są w stanie pozbyć się tylko 20% powietrza. Pójćka zwyczajna. Gdy panuje spokojny wieczór, te małe sowy można usłyszeć z odległości nawet kilku kilometrów. Dorosłe osobniki potrafią nawoływać na ponad 20 różnych sposobów. Pingwin magellański. Przemierzając wodne akweny, te piękne ptaki używają skrzydeł jako wioseł. Dzięki temu są w stanie osiągnąć prędkość około 25 km na godzinę. Puchacz wirginijski. Ogromne żółte oczy tych ptaków w ogóle się nie poruszają. Aby się rozejrzeć, sowy muszą więc obracać głowę dookoła. Ich pole widzenia to aż 270 stopni.
Przepiórka. Starożytni Egipcjanie używali hieroglifu przedstawiającego przepiórkę. Oznaczał on dźwięk OO. Potrzos zwyczajny. Jeśli jakiś drapieżnik zbliży się do gniazda tego ptaka, będzie on blefował, że jest ranny, próbując odciągnąć uwagę od swojej kryjówki. Puszczyk zwyczajny. Puszczyki można bardzo łatwo oszukać, udając, że jest się jednym z nich. Wystarczy dmuchać w złożone dłonie i wydawać charakterystyczny dźwięk. Ponad 90% samców da się nabrać i odpowie na wezwanie. Kura domowa. Mimo że te zwierzęta hodowlane nie sprawiają wrażenia zbyt strasznych, to najbliżsi żyjący krewni tyranozaura. Płomykówka zwyczajna. Uszy tych ptaków nie są symetryczne, co czyni je niezrównanymi łowcami. Lewe ucho sowy znajduje się na wysokości czoła, a prawe na poziomie nozdrzy. Koń. Trudno w to uwierzyć, ale przodkowie koni osiągali wzrost przeciętnego psa. Mieszkali w gęstych lasach, które 50 milionów lat temu pokrywały naszą planetę. Trznadel zwyczajny. Samiec w okresie upierzenia godowego ma żółtą głowę, podobnie zresztą jak spód ciała. Po tym czasie żółtawa wcześniej główka traci swój odcień. Pies. W procesie ewolucji u tych czworonogów rozwinęła się umiejętność rozróżniania kolorów, ale nie jest ona oczywiście tak dobra jak u ludzi. Psiaki słabo dostrzegają czerwony i pomarańczowy, a lepiej radzą sobie z rozpoznawaniem różnych odcieni szarości. Gołąb. Prawdopodobnie nigdy nie widzieliście gołębiego pisklęcia. Dlaczego? Ponieważ młode gołębie nie wychodzą z gniazda swojej mamy do momentu, aż nie zyskają wyglądu dorosłego osobnika. Sójka błękitna. Sójki naśladują okrzyki jastrzębi, być może po to, aby ostrzec inne ptaki ze swojego gatunku przed drapieżnikami. Niewykluczone też, że próbują w ten sposób przepędzić konkurencję z okolic źródła pożywienia. Paw. Pawie są jednymi z największych latających ptaków na świecie. Ich rozpiętość skrzydeł to prawie 1,5 metra, czyli mniej więcej tyle, ile mierzy mała lodówka. Inna ciekawostka? Ich ogon stanowi 60% długości całego ciała. Kwiczoł. Te ptaki wędrowne wypracowały wyjątkową strategię obrony. Gonią swoich wrogów i spryskują ich odchodami. Chcą w ten sposób skleić rywalowi skrzydła, uniemożliwiając mu latanie. Cóż, cel uświęca środki. Kos. Jeśli chodzi o tworzenie gniazda, większość pracy bierze na siebie samica kosa, a zbudowanie takiego domu to niełatwe zadanie. Konstruowanie może zająć nawet 2 tygodnie.
Zięba. Belgowie pielęgnują pewną sportową tradycję o nazwie Vinkenzenting. Polega ona na liczeniu zawołań wykonanych w ciągu godziny przez co najmniej dwie konkurujące zięby. To brzmi bardzo ekscytująco. Żyrafa. Szyja żyrafy jest na tyle długa, że zwierzę może dosięgnąć pożywienia znajdującego się w koronie drzew. Równocześnie jest zbyt krótka, żeby móc swobodnie nachylić się do ziemi. Dlatego podczas picia żyrafy muszą rozstawić przednie nogi. Łowczyk czyczony. Mimo swojej nazwy ten ptaszek raczej rzadko łowi ryby. Jego dieta składa się głównie z owadów i małych zwierząt. Sójka zwyczajna. Te ptaki należą do nadzwyczaj inteligentnych. Potrafią naśladować szeroką gamę dźwięków, w tym ludzki głos. Kapucynka. Małpy kapucynki są w stanie nauczyć się korzystać z narzędzi, takich jak kamienie lub patyki. Niektóre z nich przeszkolono nawet kiedyś w zakresie posługiwania się gotówką. Sroka zwyczajna. To również bardzo mądre ptaki. Mają jeden z największych mózgów w porównaniu z rozmiarem ciała. Kukabura chichotliwa. Wydają dźwięki przypominające ludzki śmiech. To właśnie stąd wzięła się ich nazwa. Makak krabożerny. Tutaj również nazwa mówi sama za siebie. Małpy te często widuje się na plażach, gdzie próbują złapać kraby. Szympans. Szympansy mają nie tylko świetny wzrok. Są w stanie nauczyć się nawet 800 znaków, żeby móc wchodzić w interakcję z ludźmi. Człowiek. Nasze oczy rozróżniają nawet 10 milionów różnych barw. Potrafimy zauważyć płonącą świecę z odległości prawie 3 km. Ludzkie oko zawiera także niezwykle szybko pracujące mięśnie, pozwalające skupić wzrok na różnych obiektach w przeciągu ułamka sekundy. Pustułka amerykańska to najmniejszy ptak sokołowaty odkryty w Ameryce Północnej. Niesamowite jest to, że przedstawiciele gatunku potrafią wychwycić nawet światło ultrafioletowe. Sokół brunatny. Badania dowodzą, że wzrok brązowego sokoła jest jakieś 8 razy lepszy niż człowieka. Ptaki te są w stanie dostrzec maleńką ofiarę z odległości ponad 3 km. Co więcej, potrafią złapać żer w ciągu kilku sekund, poruszając się z prędkością 380 km na godzinę. Wężojad czubaty. Mimo że oczy tych ptaków pod względem rozmiaru są porównywalne z ludzkimi, to mają one jednak 5 razy więcej fotoreceptorów w każdej siatkówce. Orzeł australijski. Te ptaki drapieżne cechuje największa rozpiętość skrzydeł spośród wszystkich orłów. Mogą latać niemal bez wysiłku przez wiele godzin, wzbijając się prawie 2 km nad ziemię. Mają również najlepszy wzrok ze wszystkich zwierząt na ziemi. Do okulisty chodzić raczej nie muszą.
Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, polubcie ten filmik i podzielcie się nim ze znajomymi. Tutaj macie propozycje następnych, które też wam się spodobają. Klikajcie i oglądajcie. Pozostańcie po jasnej stronie życia.